Seria Katolickie Podsumowanie Tygodnia ukazuje się dzięki wsparciu finansowemu, które utrzymujemy od naszych widzów. Jeżeli doceniasz naszą pracę, zachęcamy do wsparcia nas poprzez portal Patronite. Link do strony ze wsparciem znajduje się w opisie filmu. Szczęść Boże!
Witamy Was w kolejnym katolickim podsumowaniu tygodnia.
A w tym tygodniu w podsumowaniu. Nowy niebezpieczny heretyk w Watykanie,
Porażająca profanacja figury Matki Bożej.
polska akcja zwalczania krytyki wobec Soboru Watykańskiego II
Odeszła siostra sługi Bożego Ojca Dolindo Ruotolo.
oraz nowy ryt mszy świętej. Zapraszamy do wysłuchania podsumowania. Nowy, niebezpieczny heretyk w Watykanie. Po raz kolejny na wysokie stanowisko w Watykanie powołano duchownego o poglądach nie tylko niebezpiecznych, ale tym razem wręcz bluźnierczych. Z funkcji kaznodziei papieskiego ustąpił ostatnio kardynał Raniero Cantalamessa. Ów urząd pełnił od roku 1980, posługując tym samym u boku każdego z ostatnich trzech papieży. Jak za portalem LifeSite News podaje Fronda, 9 listopada ogłoszono, że urząd kaznodziei domu papieskiego przejął 53-letni kapucyn Roberto Pasolini. Według informacji przytoczonych w artykułach, w lutym tego roku Pasolini wygłosił wykład, w którym postawił hipotezy o relacjach homoseksualnych między postaciami biblijnymi, takimi jak Dawid i Jonatan, czy Setnik i jego sługa. To jednak nie wszystko. Choć Pasolini stwierdził na przykład, że takie określenie relacji Dawida i Jonatana byłoby naginaniem tekstu, to zachęca jednocześnie do wyobrażania sobie, że obaj mężczyźni byli aktywnymi homoseksualistami. Bowiem, cytuję, z pewnością istniały w tamtym czasie opowieści o takiej miłości. To jest oczywiste. A zatem nic nie powstrzymuje nas przed możliwością pomyślenia o tym, wyobrażania sobie tego. Koniec cytatu. Najbardziej oburzające jest jednak jeszcze inne przedstawione przez niego stanowisko. Pasolini bowiem, odnosząc się do sugestii tęczowych aktywistów, że taka grzeszna relacja łączyła Chrystusa i Łazarza, uwaga, cytuję, nie odrzuca tego pomysłu, ale zaznacza, że taka teoria to sposób rzutowania na Pismo Święte naszych własnych pytań, naszej ciekawości. Porównuje to do ciekawości, w jakiej sukni była na przykład panna młoda na weselu w Kanie Galilejskiej. W Biblii nie ma takich informacji, ale też nie są one konieczne. Koniec cytatu. Ten sam polityczny dyskurs realizuje Pasolini w dalszej części przytoczonego tekstu, sprawnie manipulując pojęciami wokół tego tematu, tak, aby jego wywód pozostał w pozornej zgodności z nauką Kościoła. Choć nie ma co liczyć na odwołanie Pasoliniego z tak wysokiej funkcji w najbliższym czasie, miejmy nadzieję, że ortodoksyjni kardynałowie, biskupi i inni pracownicy Watykanu zdają sobie sprawę z tego, że mają obowiązek wywierania presji na tego typu nowo mianowanych demagogach, by wyrzekli się, przeprosili lub przynajmniej zdystansowali od swoich tak dwuznacznych i bluźnierczych wypowiedzi.
Porażająca profanacja figury Matki Najświętszej. Jak podał portal niedziela.pl, w minioną sobotę doszło do porażającej profanacji XV-wiecznej figury Matki Bożej. Zajście miało miejsce w Kaplicy Łaski w benedyktyńskim opactwie Einsiedeln w Szwajcarii. Według gazety Tagesanzeiger 17-letni azylant wszedł do kościoła około godziny 15, zdjął szaty Matki Bożej, wymierzył ciosy, a następnie założył koronę na głowę. Według klasztoru słynna figura Czarnej Madonny została lekko uszkodzona. Wielu odwiedzających było zszokowanych incydentem i płakało. Po kilku minutach policja aresztowała sprawcę, a później ogłosiła, że mężczyzna cierpiał na zaburzenia psychiczne. Zachęcamy do modlitwy w intencji zadośćuczynienia Maryi za to bluźnierstwo.
Polska akcja zwalczania krytyki wobec Soboru Watykańskiego II. Od 19 do 22 listopada na Jasnej Górze odbędą się rekolekcje biskupów, których temat brzmi Vaticanum Secundum po 60 latach. Poprowadzi je profesor doktor habilitowany Jarosław Kupczak OP. Potwierdził on, że, cytuję, sądzę, że istnieje potrzeba nieustannego odwoływania się do tego najważniejszego wydarzenia w Kościele katolickim w ciągu ostatnich 4 wieków. Tym bardziej, że narosło wokół niego wiele nieporozumień i stereotypów, a w niektórych środowiskach, zwłaszcza wśród ludzi młodych, pojawiło się nawet coś w rodzaju czarnej legendy ostatniego soboru. Żaden z soborowych i posoborowych papieży, mimo różnic między nimi, nie wątpił, że Sobór Watykański II był pięćdziesiątnicą naszych czasów, którą należy właściwie przyjąć i odczytać. Jak widać, budowanie propagandy wokół Soboru Watykańskiego II trwa w najlepsze. Mimo tylu namacalnych dowodów pokazujących, że liberalizacja dyscypliny kanonicznej i desakralizacja liturgii przyniosła owoce wprost odwrotne do oczekiwanych, niektórzy duchowni nadal utożsamiają działanie soborowe z bezpośrednim działaniem Ducha Świętego, porównując je o zgrozo do biblijnej pięćdziesiątnicy. O ile ci, którzy żyli w czasach soboru, mieli prawo pokładać w nim tak wielkie nadzieje, o tyle my, którzy widzimy jego długofalowe skutki po 60 latach, mamy obowiązek przyznać z pokorą, że Kościół zawiódł, a sobór na kartach naszej historii był kardynalnym błędem. Miejmy nadzieję, że zwłaszcza najmłodsze szeregi duchownych będą na tyle odporne na wpływy starszych, że nie będą bać się kwestionować ich przestarzałej propagandy.
Odeszła siostra sługi Bożego ojca Dolindo Ruotolo. Jak podał portal Aleteia, 12 listopada odeszła Gracja Ruotolo, bratanica, kustoszka i propagatorka duchowego dziedzictwa znanego w całym katolickim świecie księdza Dolindo Ruotolo, twórcy i apostoła popularnej modlitwy zawierzenia Jezu, Ty się tym zajmij. Gracja była jednym z najbliższych świadków życia i duchowości księdza Dolindo oraz autorką wielu publikacji jemu poświęconych. Zmarła zaledwie kilka dni przed inauguracją nowego centrum studiów poświęconego księdzu Dolindo, otwieranego w Neapolu. Zachęcamy do modlitwy w intencji jej duszy.
Nowy ryt mszy świętej. Jak poinformował emerytowany biskup diecezji San Cristobal de las Casas w Meksyku, Watykan zatwierdził nowy obrządek mszy świętej, nawiązujący do pogańskich obrzędów Majów. Jak czytamy w jego cotygodniowym felietonie, cytuję, Dykasteria do spraw kultu Bożego i dyscypliny sakramentów na mocy autorytetu papieża 8 listopada tego roku udzieliła długo wyczekiwanego zatwierdzenia pewnych dostosowań liturgicznych dotyczących celebracji mszy świętej w grupach etnicznych Tzeltal, Tzotzil, Chol, Tajobal i Zakłe, diecezji San Cristobal de las Casas. Koniec cytatu. Stwierdził, że zatwierdzenie przez Watykan jest oficjalnym uznaniem Kościoła, dzięki któremu te adaptacje są zatwierdzone jako ważne i uzasadnione. To liturgia Kościoła, a nie tylko zwyczaje i nawyki, na które patrzy się z podejrzliwością. Wśród niebezpiecznych nowości, które formalnie przestały być już poważnymi nadużyciami, znajdują się takie zwyczaje jak praktyka prowadzenia części modlitw mszalnych przez świeckich, posługa kobiet jako kadzielnic w zamian za kapłana, zgodnie z pogańskim zwyczajem, w którym kobiety zajmują się kadzeniem podczas czynności obrzędowych, oraz taniec rytualny, który Arizmendi opisał następująco. Tańce rytualne zostały zatwierdzone podczas ofertorium, modlitwy wiernych lub dziękczynienia po komunii. Są to proste ruchy całego zgromadzenia, monotonne, kontemplacyjne, którym towarzyszy tradycyjna muzyka i które wyrażają to samo, co obrządek rzymski, ale w innej formie kulturowej. Kardynał Arizmendi podkreślił znaczenie tego wydarzenia, ponieważ jest to dopiero drugi taki przypadek od czasów Soboru Watykańskiego II. Pierwszym było zatwierdzenie obrządku zairskiego dla ludności afrykańskiej. Powiedzmy raczej, że jest to już drugi taki przypadek, a więc o dwa przypadki za dużo. Powiedzieć, że ocena teologiczna tych synkretycznych tworów jest, z racji na obecny kryzys w Kościele, co najmniej wątpliwa, to nic nie powiedzieć. Prawdziwym absurdem jest dezercja Kościoła w misji przekazywania rdzennym ludnościom dorobku naszej cywilizacji i pogarda dla doskonałych w formie obrządków powstałych w łonie Kościoła katolickiego pod asystencją Ducha Świętego na rzecz akceptacji pogańskich wyobrażeń o religii. Pośród wielu tragicznych skutków żałosnej polityki Franciszka, jednym z najbardziej bolesnych jest ten, że jak tylko może, odbiera kolejnym ludom możliwość przyjęcia skarbu pełni wiary objawionej. Przechodzimy do sekcji ogłoszeń. W tym tygodniu zmieniamy system pracy i jak pewnie zauważyliście, od ostatnich 2 tygodni podsumowania publikowaliśmy w środę i przechodzimy teraz na taki system, że w środę będzie podsumowanie tygodnia, w piątek film regularny i w poniedziałek kolejny film regularny, także ogłoszenia będą dotyczyć okresu od czwartku do następnego wtorku. I w piątek będzie pierwszy film,
Będzie to mój film o zorganizowanej akcji w Polsce niszczenia sztuki sakralnej.
a w poniedziałek będzie mój film, ale na ten moment jeszcze tematu nie zdradzę. Jeżeli doceniasz naszą pracę, zachęcamy do wspierania nas poprzez portal Patronite, gdyż ta seria ukazuje się dzięki wsparciu, które otrzymujemy od naszych widzów. Możesz też nas wesprzeć pojedynczą wpłatą bez podawania danych przez portal Tipply. Linki do wszystkiego znajdziesz w opisie. Zachęcamy również do subskrybowania kanału i śledzenia naszych dalszych aktywności. To tyle na dzisiaj. Dziękujemy za uwagę i do następnego odcinka. Szczęść Boże!
Szczęść Boże!